Dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Jest nowy dzień i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Mamy plan iść na jedną z takich fajniejszych plaż, tutaj Kavik Beach, coś takiego. I zobaczymy, co jeszcze. Jeżeli film się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Jechaliśmy. Nie, na gardzie nie.
E, okazało się, że na trasie spotkaliśmy Janka z kanału zyjzpasji oraz e, Łukasza z kanału Zwrotnaskarb.
Siemanko, cześć.
Tutaj chłopaki idą. Jest oczywiście i Borys.
Borys Piątka.
Sobie idzie. I teraz idziemy na e, plażę Kavik Beach i zobaczymy, co tam będzie na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu, gdzie się szlak zaczyna. Przed nami dwa kilometry i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Jest niebieski, czyli z tego co pamiętam średnio zaawansowany, bo najcięższe to były czarne. I zobaczymy, jakie będą widoczki po drodze. Jesteśmy teraz w takim miejscu już niedaleko plaży. My tutaj w butach trekkingowych przygotowani, a Janek z Łukaszem na spokojnie w adidaskach, więc nie jest to trudna droga. Sobie idą. Jeszcze Borys podąża. Tak, bo, Borys na, piechot, na boso jak Cejrowski. I już niewiele nam zostało, może z kilometr, może trochę mniej. Lecimy. Jesteśmy coraz bliżej i widok no, <laughs> niesamowity. Tam na dole widać tą piękną, wielką plażę w otoczeniu takich wspaniałych oto gór. Dobra, doszliśmy na miejsce. Jest tutaj ogromna plaża. Widok dookoła jest po prostu niesamowity. Te góry robią takie <laughs> wrażenie, że człowiek czuje się po prostu malutki. Tutaj, o, no mówię, plaża jest po prostu ogromna. Tu Łukasz z Borysem doszli. Borys lekko styrany, ale dał radę. Janek rozkłada detektor, oni sobie poszukają, my sobie tu pochodzimy, popatrzymy i zobaczymy, którędy będziemy wracać, bo ta droga, którą przyszliśmy, no niestety dla psa nie była zbyt prosta, więc może nam się uda łagodniejszą drogą dookoła stąd wyjść.
Dobra, my już wracamy. Wracamy tą samą drogą, chociaż planowaliśmy inną, ale nie było przejścia. I powolutku z godzinkę, ze dwie i będziemy na miejscu. Bo teraz jest w miarę, ale za moment się taki gorszy odcinek zacznie. Ale ten widok oddaje w stu procentach. Dobra, doszliśmy już do naszych busów i teraz zobaczymy, co tam dalej się porobi, bo właśnie zaczyna kropić, ale to może tylko chwilowe. Właśnie tutaj Janek rozpalił grilla. Będziemy sobie siedzieć i biesiadować. Właśnie dałem im renifera do spróbowania oraz e, wieloryba. I teraz tam chłopaki testują i nagrywają.
Maciek.
Tutaj dzięki uprzejmości Janka z kanału Żyj z Pasji dostaliśmy kiełbaski z grilla. Janek tu stoi obok, tam dalej stoi Łukasz z kanału Zwrotnaskarb. I tak sobie spędzimy dzisiejszy dzień. Siemanko, jest kolejny dzień i y, trochę się zakałapućkałem. Właśnie jedziemy z chłopakami na miejsce, gdzie prawdopodobnie pobierzemy sobie trochę wody i zobaczymy, co tam dalej w ciągu dnia wyjdzie, bo oni gdzieś tam jadą, chcą sobie jechać na plażę trochę e, poszukać detektorami. Więc zobaczymy w ciągu dnia, co, jakie przygody będą. Dobra, my na moment się rozdzieliliśmy z chłopakami, bo my sobie do sklepu podjechaliśmy i teraz jedziemy już na miejsce, które mi tam wysłali i zobaczymy, jak tam im idzie. Chwilą mieliśmy zabawną sytuację, bo chłopaki tam szukają w wodzie i tu chyba dwie babki z urzędu podeszły się zapytać, co oni właściwie robią. No i e, powiedzieliśmy, że szukają wykrywaczem metali i nie dość, że im robili zdjęcia, to jeszcze nie wiem, z jakiego powodu nam robili te zdjęcia, więc bardzo zabawna sytuacja. O, tam sobie chodzą i sprawdzają. Ciekawe, czy coś uda im się znaleźć, a my w tym czasie sobie będziemy chodzić tutaj po plaży i zobaczymy, czy jest coś ciekawego. Ale widoczek jest piękny. O. Piasek tutaj jest tak drobny, prawie jak pył. Pierwszy raz jestem nad Morzem Norweskim, to też jest coś niesamowitego.
Dojechaliśmy na miejsce. Tutaj stoimy we trójkę sobie z takim widoczkiem. I teraz idziemy się przejść, bo tu są jakieś punkty widokowe, to się ogarnie i zobaczymy, co resztę dnia będziemy robić. Dobra, my już po spacerze. Teraz każdy z nas sobie tam coś upichci, zje i później prawdopodobnie przejdziemy się na ryby, bo wczoraj w tym miejscu, gdzie byliśmy, na przykład Janek złowił wielkiego, wielką makrelę. To też było fajne. I dzisiaj liczymy, że jak się przejdziemy we trójkę, to który z nas coś wyłowi tutaj z jeziorka, które jest niedaleko. Ale to zobaczymy później. Tutaj z Łukaszem i Jankiem przyszliśmy na takie miejsce e, sprawdzić najpierw, jak tu dojść, a teraz chłopaki poszli po wędki. Ja już tutaj z wędką sobie stoję i poczekam, aż oni przyjdą i będziemy próbować coś tutaj złapać w takich okolicznościach.
No niestety tym razem z połowów wróciliśmy z pustymi rękami. Ja miałem jedno branie, zerwała mi się, Janek miał jedną rybkę, zerwała się. No ale może następnym razem się poszczęści. Wbi-, pewnie jak ja wrzucę ten odcinek, to już jest u Janka na kanale odcinek, jak on złowił makrelę wczoraj. Ale tą makrelę, którą on złowił, to w ogóle system rozwaliła. Wielkości całego ramienia była. Coś wspaniałego. No ale cóż, jutro zobaczymy, gdzie tam dojedziemy. I też poszukamy jakiegoś miejsca niedaleko jeziorka, żeby sobie pójść z wędkami i troszkę porzucać. A dzisiaj to już wszyscy w busach sobie siedzą, ja też idę i będziemy sobie chillować cały wieczorek. Mamy kolejny poranek, świat za oknem wygląda w ten sposób. Trochę pochmurno, chmury siedzą nisko na górach, ale nieźle, bo jest ciepło. My wróciliśmy tutaj nad jeziorko, gdzie wczoraj próbowaliśmy łapać. Janek już tam łowi. Ja zaraz zaczynam i zobaczymy, czy coś dzisiaj się uda. Bo wczoraj było blisko, więc może popróbujemy z pół godziny i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Świat wyglądam, to się nie dziwię.
Tu sobie idąc, łowieczki spotkaliśmy w pierwszą stronę, jak szliśmy też były, tylko nie nagrywałem. A teraz wracamy, bo nam się super łowy udały i nic nie mamy, ale to może na kolejnym coś się uda. No nie zawsze się wraca z czymś. Zresztą my wyszliśmy tak sobie bardziej dla rozbudzenia i relaksu, a teraz gdzieś sobie przejedziemy.
Dobra, teraz e, jedziemy, rozjeżdżamy się w sumie może na, na jakieś pół dnia, e, bo tam każdy ma coś innego sobie do ogarnięcia i my teraz jedziemy w sumie na razie tam, gdzie chłopaki, do miasta Leknes, tylko tam może Janek poszuka sobie parku i rozstawi stół, e, tam Łukasz też ma coś do załatwienia, a my sobie tak po prostu pojedziemy do sklepu i potem my pojedziemy szukać miejsca i potem chłopakom po prostu podeślemy pineskę, gdzie tam coś znaleźliśmy i zobaczymy, co tam w ciągu dnia jeszcze wyjdzie. My już zajechaliśmy na miejsce. Teraz poczekamy, aż Janek i Łukasz dojadą. A ja idę się przejść, ponieważ tu jest jeziorko. I idę obadać, czy tam jest zejście do tego jeziorka. Bo może by się udało z wędkami przyjść i troszkę połowić. Taka nowa zajawka. Szczególnie jak ma się z kim, to przyjemniej to idzie niż tak samemu. Ale widoczki super. Teraz tu w ogóle... O, nie to? To? Tak strasznie nisko chmury siedzą. I to robi efekt wow. Nie no, fajnie tu się chodzi, super. Teraz usiądę sobie podmontować ten odcinek i nie wiem, czy nie zbliżamy się w sumie do końca odcinka.
Bo możliwe, że już będę miał wystarczająco dużo, ale to zobaczymy za moment. Dobra, doszliśmy do takiej plaży. Teraz jestem już z Jankiem, bo wcześniejsze ujęcie to sam szedłem kawałek, ale zawróciłem. Teraz Janek już dojechał, Łukasza jeszcze nie ma. I Janek znalazł tutaj niedaleko nas taką ładną plażyczkę. I tam jest taki fajny domek, do którego teraz idziemy. I zaraz pokażę wam go z bliska. Tutaj doszliśmy, jest tak zwana chata grillowa. W środku jest grill. Tutaj e, kocyki, jakby się komuś chłodno zrobiło. Ruszt, wszystko. To jest publicznie dostępne miejsce, tam jakieś świeczuszki, ale styl tutaj jest po prostu magiczny. I to jest dosłownie pośrodku niczego. Tutaj tylko jedna mała ścieżka do tego miejsca prowadzi. O! I sobie gdzieś pośrodku tego wszystkiego stoi taka mała chatka, puchatka. Wróciliśmy tutaj znowu. W środku już się pali ogień, robi się grill. I teraz czekamy, aż się wszystko upiecze. Ale klimacik jest po prostu magiczny. O, coś wspaniałego. I takim oto miłym akcentem kończę ten odcinek. Link do kanałów chłopaków jest w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki za polecenie moich kanałów. Jankowi z kanału Żyj z Pasji oraz Łukaszowi z kanału Zwrotnaskarb. Bardzo fajnie, że się spotkaliśmy i gdzieś tam dalej razem podróżujemy, przynajmniej przez te Lofoty. Zobaczymy, gdzie dalej nas drogi pokierują, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Tak więc cześć i do następnego odcinka.